Mamo, czy pobrałaś już te pieniądze?
Tak, byłam dzisiaj, dziecko, w banku i odebrałam wszystkie.
W magazynie u Madame Azir widziałam taką ładną sukienkę. Czy kupiłabyś mi?
No nie wiem, muszę ją najpierw zobaczyć, ale...
Naprawdę jest ładna.
Ale najpierw otwórz okno, jest tutaj tak duszno.
Tak, już otwieram.
Słuchacie Państwo Radia Gdańsk. Dziś około trzeciej z rana mieszkańców dzielnicy Zaspa obudziły przeraźliwe krzyki rozlegające się, jak zdawało się, z czwartego piętra domu przy ulicy Ogrodowej, zamieszkałego w całości przez panią Kalinowską i jej córkę. Po niejakiej zwłoce wywołanej daremnymi usiłowaniami, by wejść do domu w zwykły sposób, wyważono bramę drągiem żelaznym i ośmiu czy dziewięciu sąsiadów w towarzystwie dwóch żandarmów wtargnęło do kamienicy. Tymczasem krzyki ucichły, kiedy jednak przybysze wdarli się na pierwsze piętro, dosłyszeli zawziętą kłótnię dwu czy więcej chrapliwych głosów, które zdawały się dolatywać z górnej części domu. Gdy weszli na drugie piętro, zgiełk ten również ustał i zaległa zupełna cisza. Pokój znajdował się w najdzikszym nieładzie. Meble były pogruchotane i porozrzucane na wszystkie strony. Ciało starszej pani Kalinowskiej leżało w kącie obok okna, a obok spoczywała zakrwawiona brzytwa. Ciało córki w bestialski sposób wtłoczone zostało w przewód kominowy. Do rozwikłania tej okropnej tajemnicy nie ma dotychczas, o ile nam wiadomo, żadnych poszlak.
Kupujcie Kurier Gdański! Niesamowite morderstwo przy ulicy Ogrodowej!
Czytajcie wiadomości, najtańsza gazeta w Gdańsku!
Hitler zapowiedział, że napadnie na Polskę!
Kupujcie, najświeższe wiadomości! Straszne morderstwo na ulicy Ogrodowej!
Żadnych śladów! Kupujcie Kurier Gdański!
Wiadomości, wiadomości, najlepsza gazeta w Gdańsku! Kupujcie! Afera na dwa głosy i żelazko!
Słyszysz? Te hieny działają błyskawicznie.
Morderstwo na ulicy Ogrodowej!
Już zdążyli wysmażyć artykulik.
Starsza córka, nikt nie żyje!
Zastanawia mnie tylko, kurka, skąd mają tak dokładne informacje, skoro poszlaki są znikome. Nie przejmuj się, to zwykłe spekulacje.
Ta, to cholernie dziwna sprawa. Nigdy jeszcze nie spotkałem się z tak małą ilością śladów.
Stary będzie miał ciężki orzech do zgryzienia. Nie zazdroszczę mu.
No poczekałbym z tym współczuciem. W końcu i tak to nam każe ruszyć tyłki zza biurka.
Dziewiątka. Jedziemy?
Ładuj się.
Sierżancie Wódka, byliście pierwszą osobą na miejscu zdarzenia. Jak to się stało?
Tak, panie komisarzu, kiedy zostałem wezwany przez, przez telefon przez sąsiadów na miejsce morderstwa, no, przyby, przybyłem od razu. W momencie, kiedy byliśmy już na schodach, to ja przynajmniej ja usłyszałem taki bardzo histeryczny krzyk. Drzwi były zamknięte, musieliśmy je wyważyć. I w momencie, kiedy weszliśmy do mieszkania, to co, co jest dziwne, to już nikogo tam nie było, oprócz, oprócz zamordowanych.
Ksawery Hałke Bonikowski jest pan dyrektorem banku, w którym pani Kalinowska miała swoje konto.
Witam pana komisarza.
Pani Kalinowska regularnie pobierała z pańskiego banku pieniądze, prawda?
No tak, to było y, bądź raz na miesiąc, bądź dwa razy w miesiącu, w zależności od potrzeb.
Czy były to duże sumy?
Raczej, raczej nie. Ta ostatnia suma była y, największą, to było cztery miliony marek.
Yy, czy pan Alfred Januszkiewicz, który konwojował dnia wczorajszego panią Kalinowską wraz z pieniędzmi, czy on zawsze był tym konwojentem, który razem z nią chodził z pieniędzmi?
Świętej pamięci Kalinowska życzyła sobie y, pana Alfreda, no bo to z tego co wiem solidna firma i ona ufała mu po prostu.
Czy pan Januszkiewicz, no ja wiem, pan może go nie podejrzewa, ale teraz czy nie zrodziły się w panu wątpliwości, że być może jest to ten człowiek, który przyczynił się do tego morderstwa?
Nie, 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 no skąd, wie pan, to...
Może miał wspólników?
No wie pan, głowy dać nie mogę, no bo ze zrozumiałych względów, ale nie przypuszczam.
Tego krytycznego dnia odprowadzał pan panią Kalinowską z banku, prawda?
Tak.
Jak to było?
Szef powiedział mi, że pani Kalinowska odbiera dużą ilość pieniędzy i abym on prowadził do domu.
Czy wcześniej odprowadzał pan panią Kalinowską w takich sytuacjach?
Tak, zdarzało się dość, dość często.
Czy zapraszała pana do mieszkania i czy pan był w nim wewnątrz?
No czasami zapraszała. I by, bywałem u niej.
Chowała przy panu te pieniądze?
Tak.
Czyli wiedział pan, gdzie pieniądze są chowane przez panią Kalinowską, prawda?
Tak.
Czyli pan zamordował panią Kalinowską, prawda?
Nie! Ja odprowadziłem ją do domu.
Masz tu te wypociny.
Ilu ich tam jeszcze zostało na korytarzu?
Chyba ze czterech.
A mam już dość tej dziadowskiej roboty.
Dwunasta. Zwijaj Majdan, przepłuczemy gardło w europejskim.
Panie Ewuniu, jakby co, to będziemy o czternastej.
Kurier Gdański, dlaczego aresztowano Alfreda Januszkiewicza? Czy były wystarczające dowody? Wiadomości czy byli jeszcze jacyś inni podejrzani?
Danziger Zeitung, czy polski morderca już się przyznał?
Ile skradziono pieniędzy?
Proszę zrobić przejście.
Lemon, czy Januszkiewicz jest jedynym podejrzanym?
Proszę się rozejść.
Kiedy proces mordercy?
Panie inspektorze, Gazeta Codzienna. Czemu policja działa tak wolno?
Proszę państwa,
nie słyszał pan, proszę się rozejść. To co zamawiamy?
Zaraz, moment. Panie Ober, panie Ober.
Ja?
Yy, co ma być? Dwa razy flaczki i sznapsa.
Stary chyba wie, co robi. Chociaż ja na jego miejscu wstrzymałbym się z aresztowaniem tego Januszkiewicza.
Cholera, ja też bym go nie zwijał. W końcu nie było dostatecznych dowodów, żeby go przymknąć.
No, miejmy nadzieję, że nie tylko my tak myślimy.
Tak. Słuchaj, Robert, nie wykombinowałbyś na dzisiaj wieczór samochodu?
No, nie ma sprawy.
Może byśmy tak jeszcze raz podskoczyli na tą Gartenstrasse.
Dobra.
Policja na tropie mordercy!
Aresztowanie Alfreda Januszkiewicza!
Posłaniec zabójcą!
Morderca za kratkami!
Bestialstwo ukarane!
Morderca z ulicy Ogrodowej już w więzieniu!
Policja na tropie!
Pani Krauze, pani znała denatki i w tego dnia była pani w domu. Co się stało?
Jak oni te drzwi wyważyli, to byśmy tam weszli, a tam bałagan takusieńki, jakiego nigdy nie widziała w tym domu. To porządne kobiety zawsze porządek trzymały. A teraz...
Pani wcześniej była w tym mieszkaniu?
No ja prałam pani Kalinowskiej. Dobrze płaciła. Kobieta taka była dobra, dobrze płaciła.
Pani Krauze, niech się pani uspokoi. A nie słyszała pani, czy ktoś może je straszył, może obawiały się czegoś, zamykały się często w domu?
A nie, co tam, kogo one się miały bać, panie komisarzu, takie uczciwe. Takie dobre kobiety były, takie pobożne.
Pani Krauze, no niech pani nie płacze.
A nic nie pamiętam, nic nie pamiętam, taki mąż.
No cóż, dziękuję pani bardzo. Proszę wyjść na korytarz, tam odprowadzamy panią do drzwi komisariatu. Dziękuję.
Dziękuję, panie komisarzu.
Walerian Kwiatkowski jest pan dozorcą na ulicy Ogrodowej piętnaście, w domu, w którym zdarzyło się to nieszczęście.
Tak.
Co się stało?
Ojejku, jakie nieszczęście, co się stało? Strach o tym mówić, panie komisarzu.
Która to była godzina?
To było tak koło dziesiątej. Ja coś tak, no, mówię, co tu zrobić, no co, gdzie, gdzie co. To poleciałem, zadzwoniłem po policjanta. Mówię, przecież to człowiek taki odpowiedni może, co on zobaczy, bo sam się bałem wchodzić tam.
Jak zjawiła się policja, to co dalej się działo?
No pan policmajster nie mógł wejść, do drzwi były zamknięte.
Zamknięte były, tak?
Tak, zamknięte były, no i ja skoczyłem, tam przyniosłem jakiś taki łom, wyważyliśmy te drzwi i, i pierwszy wszedł pan policmajster, bo to zawsze uczony człowiek.
Pan jest dozorcą, pan bardzo często obserwuje swoich lokatorów. Jak zachowywały się pani Kalinowska i jej córka?
No.
Miały jakichś wrogów może?
Nie, no skądże takie porządne.
Ktoś im groził?
Tam w ogóle cała kamienica spokojna, naprawdę tam nic się nie działo, nigdy, żadnych, żadnych rozrób, nic, cicho, no i a, a już one to już zupełnie spokojne.
A czy...
Jak dozorcą jestem dwadzieścia trzy lata, nic się nie zdarzyło, tam, tam takie spokojne było, to wszyscy.
Dobrze, dziękuję panu bardzo. Gdyby pan sobie coś jeszcze przypomniał, to proszę do nas przyjść.
Do widzenia.
Zabrałeś te zdjęcia?
Zabrałem, zabrałem.
Dobra, jedziemy. Cholerny brat.
Weź kup sobie nowy, co?
Podjedziemy od Placu Niepodległości. Wczoraj zamknęli przejazd przy operze.
Ty tu jesteś kierowcą.
Który to dom?
Tam czwarty po prawej, Ogrodowa piętnaście.
Holender, znowu nie ma gdzie zaparkować.
Trudno. Polska. Strasznie wysokie to czwarte piętro.
No, kto tam stoi przed drzwiami?
Jakiś goguś.
Tylko nie... Przepraszam, dzień dobry panu inspektorom.
Dobra, dobra, sierżancie, zdejmijcie plombę i otwórzcie drzwi. Mm. Fajne mieszkanko.
Mm, klasa.
Wiedział dobrze, po co tu przyszedł. W tym bajzlu chyba nic nie zginęło.
Chłopcy z ekipy mówili, że oprócz drzwi i tego okna nie da się tu nic otworzyć.
Nie, który... Aha, tego.
Tego.
To ma chyba ze trzydzieści metrów. Tędy nikt nie zdołałby uciec, tym bardziej Januszkiewicz. Ten facet ma z pięćdziesiąt lat.
Hmm. Ale popatrz, popatrz na te zdjęcia. Ta młoda ma na szyi ślady duszenia. To mi ciągle nie daje spokoju, bo są to jakieś dziwne ślady.
No tak. Mhm.
Nigdy takich jeszcze nie widziałem. A praczka mówiła, że one nie miały żadnych wrogów.
Proszę. Proszę, proszę, niech pan wejdzie.
Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Inspektor Hilt z Miejskiego Komisariatu Policji. To pan zajmował się sekcją zwłok w sprawie Kalinowskich?
Tak, to ja.
Chciałbym zadać panu kilka pytań. Mam tutaj pański raport i tu zdaje się... O, o tutaj. Napisał pan, opisał pan sytuację, w jakiej pan zastał starszą i młodszą panią Kalinowską.
Tak.
Może mi pan coś więcej na ten temat powiedzieć?
No właściwie stan obydwu, pacy- obydwu pań był właściwie tragiczny, ciała były zmasakrowane i
Tak, tak, ja... Wie pan, ja to wszystko mogę wyczytać w raporcie, ale tak może trochę pozasłużbowo. Czy nic się panu nie nasunęło? Czy nic pana nie zdziwiło w tej sprawie?
tak, była jedna taka sprawa. W ręku starszej pani Kalinowskiej znalazłem yy, pęk włosów i najprawdopodobniej zostały one wyrwane yy, podczas jakiejś szamotaniny. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że yy, po dokonaniu ekspertyzy okazało się, że nie są to włosy ludzkie.
Rejonowy komisariat policji na Zaspie, Robert Bednarski przy aparacie.
Robert?
Robert.
Słuchaj, stary, yy, Filip dzwoni.
Cześć.
Byłem u Radzimowskiego, u tego lekarza, który robił sekcję Kalinowskich.
No i co?
Słuchaj, stary, mam bombę. Pamiętasz te zdjęcia, o których mówiłeś? Te ślady, te ślady po, o, po duszeniu na ciele Kalinowskiej?
No pamiętam.
Mówiłeś, że, że tego nie mógł w zasadzie zrobić żaden człowiek.
Tak mi się wydawało. Dobra, słuchaj, za dziesięć minut umawiamy się na molo, okej?
Na molo? W porządku.
Na molo.
To za dziesięć minut.
Będziesz? Tak.
No i co to za bomba?
Słuchaj, Robert. Byłem u tego lekarza, który robił sekcję zwłok Kalinowskich.
No i co powiedział?
Słuchaj, ten facet mówi, że włosy, które Kalinowska miała w ręce, starsza Kalinowska, że to nie są włosy człowieka.
A ja...
Zrobił, zrobił ekspertyzę, on, on mówi, że to są włosy zwierzęcia. Nie było tego w raporcie, ale to nieważne. Słuchaj, pamiętasz te zdjęcia?
Pamiętam.
Te, o których mówiłeś, ze śladami duszenia na szyi Kalinowskiej. Mówiłeś, że tego nie mógł zrobić żaden człowiek.
Więc jednak miałem rację. Słuchaj, czytujesz Edgara Allana Poe?
Chyba myślimy o tym samym. Stary cholera, tego nie mogła zrobić małpa.
Słuchaj, do której jest otwarty zoo?
A panowie tu czego?
Chcieliśmy się widzieć z dyrektorem.
Nie ma doktora i nie będzie.
Policja.
Ja przepraszam panów, ale dyrektor z doktorem Rozwadowskim pojechali w miasto po goryla.
Jakiego goryla?
No tego, co wczoraj doktorowi uciekł przy zastrzyku w miasto.
Teraz rozumiesz?
No to się stary zdziwi.
Wracamy.